Cześć, Matma Za Szybką, zadanie 3.3. Wykonaj 7 rzutów kostką sześcienną do gry. Każdemu rzutowi przyporządkuj liczbę wyrzuconych oczek i zakładamy, że kostka tak upadnie, że za każdym razem będziemy mogli odczytać wynik. Zapisz otrzymane pary liczb w postaci x, y, przy czym x jest to numer rzutu, a y to jest liczba otrzymanych oczek. Podaj dziedzinę opisanej w ten sposób funkcji, zbiór wartości tej funkcji oraz wartość funkcji dla argumentu 4. No to zaczynamy. To wypiszmy sobie w takim razie tych 7 kombinacji, czyli w taki sposób, że jako x ma być, czyli ten nasz x ma być numer rzutu, czyli w pierwszym rzucie to jest nasz pierwszy x, a y to jest to, co wyrzuciliśmy. No to załóżmy, że w pierwszym rzucie wyrzuciliśmy, nie wiem, dwójkę. Czyli to jest ten nasz y. No i w drugim rzucie, czyli tutaj mamy kolejnego x-a, wyrzuciliśmy tym razem jedynkę, czyli nasz y. I tak w trzecim rzucie padła szóstka, czyli tu mamy x, tu mamy y. W czwartym rzucie wyskoczyła nam dwójka, czyli tu mamy x, y. W piątym piątka, a w szóstym znowu wyskoczyła jedynka, a w siódmym niech będzie piątka. No i tu pamiętamy, że to jest x, y, x, y. Czyli wypisaliśmy sobie wszystkie te nasze możliwości, te nasze rzuty i co mamy podać dziedzinę. Dziedzina funkcji to są te wszystkie nasze elementy zbioru x. No to jakie my mamy? No mamy jedynkę, to był pierwszy rzut, dwójkę, trójkę, trójkę, czwóreczkę, piąteczkę, szóstkę, no i siódemkę. To mamy 7 rzutów. To jest jakby dziedzina naszej funkcji. No i teraz zbiór wartości, jakie dla tych danych mamy. No i jakie my mamy? Mamy na pewno dwójeczkę, mamy jedynkę, mamy szóstkę, dwójkę już mamy, więc nie, tutaj tą dwójeczkę mamy, więc jej nie powtarzamy. Mamy piątkę, tu mamy piątkę. Znowu mamy jedynkę, więc jej nie powtarzamy i znowu mamy piątkę. Czyli to są te cztery elementy, to są zbiorami wartości dla tej funkcji. No i teraz sprawdzamy dla czwórki, który element jest przypisany. No dwójka, czyli przyporządkowujemy tą dwójkę, czyli f od 4 daje nam 2. No albo możemy też dosłownie napisać, że dla argumentu 4, czyli do tego naszego czwartego rzutu, funkcja przyjmuje wartość 2. No i tyle, dzięki.